Witam Państwa serdecznie na konferencji po meczu Jutrzenki Giebułtów ze Stalą Stalowa Wola, zakończonym zwycięstwem gospodarzy trzy do dwóch. Jest z nami szkoleniowiec gości. Prosimy o komentarz.
No, powiem tak, prowadząc dwa do zera i przegrywając trzy, dając sobie strzelić trzy bramki, to jest jakaś, nie wiem, dla mnie kompromitacja, blamaż i, i tutaj yy, wręcz powiedziałbym dziecinada, bo yy, nie przystoi yy, zespołowi tak doświadczonemu z takimi, yy, z takimi tutaj, z takim bagażem doświadczeń yy, robić takich rzeczy, także to chyba się nie da inaczej tego opisać, jak tym, że po prostu takie, takie dziecinne błędy, które żeśmy tutaj zaczęli dzisiaj popełniać na boisku i w jaki sposób przegraliśmy ten mecz, to, to takie rzeczy się nie powinny zdawa- zdarzać nawet na poziomie trzecioligowym, tym bardziej patrząc na to, że potrafimy grać mecze, w których gramy bardzo stabilnie i potrafimy grać bardzo dobrze, a tutaj jest dwa do zera i całkowita jakieś, nie wiem, czy to jest rozluźnienie, czy w każdym razie wszystkie bramki, wszystkie bramki poczyna, poczynawszy od pierwszej do, do ostatniej, to są po prostu nasze głupie błędy indywidualne i nie, nie ma tu jakoś szukać w ogóle jakichś wymówek, po prostu strzał z dwudziestu metrów, który nie powinien wpaść, dośrodkowanie, które powinno być zablokowane, powinniśmy skoczyć, powinniśmy później skoczyć z zawodnikiem, no i później to samo podanie w środek pola przy bramce numer trzy, yy, idealnie pod nogi przeciwnika. To są takie sytuacje, w których yy, no brak słów, jak to w ogóle opisywać, no po prostu nie przystoi to yy, nawet, yy, że tak powiem, na tym poziomie yy, komukolwiek takich błędów w meczu w trakcie jednej po- połowy popełniać. No i chyba tyle, więcej nie ma co opisywać o meczu. Kontrolując mecz, po prostu zepsuliśmy sobie sami, sami to spotkanie i, i tutaj, tutaj bez jakichś dwóch zdań jesteśmy, jesteśmy tutaj w głównej mierze my tego wszystkiego winni. Czy w głównej, no w jedynej mierze. No i tyle.
Czas na wypowiedź szkoleniowca gospodarzy, pana Piotra Powroźnika.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich. Co mogę powiedzieć po takim meczu? No, podnieśliśmy się jak, podnieśliśmy się jak już nieżywy człowiek. Wygraliśmy mecz, który w czterdziestej dziewiątej czy pięćdziesiątej minucie przegrywaliśmy dwa zero. Ale takie jest życie. No. Ja Stalową Wolę bardzo szanuję. Stalowa Wola gdzieś tam zostaje mi zawsze w sercu. Tutaj bardzo przyjemnie było się spotkać z niektórymi chłopakami, których gdzieś tam jeszcze w swojej przygodzie z piłką znałem. I, ale sentymentów nie było. Wygraliśmy bardzo ciężki mecz, bardzo ważny mecz dla nas.
Cieszę się z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki, że punkty są nam potrzebne. Drugi, że ci chłopcy uwierzą, że z każdym można wygrywać. Po trzecie, yy, żal mi to powiedzieć, ale Stalowa dopisała sobie już punkty przed, przed meczem, bo gdy gdzieś tam próbowaliśmy o przełożeniu meczu, bo w Zabierzowie były ciężkie warunki, dzwoniliśmy do komisji ligi, powiedziała, że nie ma problemu, oni się wszyscy zgadzają. To Stalowa Wola powiedziała, że nawet na to bagno przyjedzie do Zabierzowa i że oni sami muszą zobaczyć, więc my mówimy, że mamy mieć koszty, to tamto, a z drugiej strony sobie pomyślałem, nie będziemy Zabierzowie robić problemów, żeby rozwalić całe boisko, nie będziemy robić problemów sobie, więc szukaliśmy tego boiska, znaleźliśmy, wygraliśmy mecz, który, który, który daje nam trzy punkty, kolejne trzy punkty. To są takie same trzy punkty, jakby były z Radzyniem, czy jakby były z Hetmanem Zamość, ale cieszy to podwójnie, że, że trzeba mieć pokorę. Nawet tak wielki klub jak Stalowa Wola z pięknym stadionem, z niemożliwymi tam obiektami, przegrywa, przegrywa z Jutrzenką Giebułtów. Więc cieszę się bardzo, bardzo, bardzo. Kolejna rzecz taka jest, że, że, że gramy co trzy dni, a fizycznie wyglądaliśmy <laughs> dzisiaj bardzo fajnie. Bardzo fajnie chłopcy wykonali, wykonywali za, zadania taktyczne i pokazali, pokazali charakter. Nawet przed meczem kierownik drużyny przy, przyszedł do mnie i zapytał się o skład. Ja w żartach powiedziałem, że musimy poczekać, bo chłopcy wracają z pracy. Taka jest prawda i ci chłopcy robią to, bo kochają, ci chłopcy robią to, bo, bo grają w piłkę dla, dla przyjemności, dla przyjemności, nie dla kasy. I to jest piękne w sporcie, że nie wygrywają potentaci, tylko wygrywają ci, co mają serducho. Dzisiaj moja drużyna pokazała wielkie serce, wielkie zaangażowanie i kawał dobrej piłki na dobrze przygotowanym boisku i gratuluję mojej drużynie trzech punktów i teraz skupiamy się na kolejnym meczu.